Cześć, cześć, witajcie z tej strony Goofy, a w dzisiejszym odcinku po raz kolejny zagramy sobie w GTA 5 Online. I dzisiaj kolejny tuning kolejnego pojazdu z nowego DLC. Dzisiaj tuningujemy sobie The Class... Oj Boziu, Boziu. The Class to Tulip M100. Nietypowo jesteśmy przy lotnisku, bo w sumie czemu nie? Tutaj przejeżdżamy sobie przez rondo. Tutaj pod prąd. Dobra, my sobie pojedziemy do tego. Boże, tam gdzie są zloty tych aut. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Warsztat. Nie. No ta, no bądź nie, ale... Wiecie co? Będzie łatwiej mi sprawdzić na mapie. Klub samochodowy, o właśnie. No ogółem jest to auto, które jest muscle carem, co jest dosyć ciekawe. Bardziej mi by się podobało jednak w klasie klasyków sportowych. Na razie to zaraz to będzie złom, a nie klasyk sportowy. W środku wygląda ładnie. Trochę przypomina mi jakby ale takie stare BMW, ale zarazem też coś innego. Nie do końca wiem, co to za auto mogłoby być. No, właśnie. <laughs> Ale dosyć, dosyć ładne się wydaje, dosyć ładne. Dobra, zajeżdżamy sobie ładnie tu. Możecie napisać, jak się czujecie, widzowie, jak tam humorek, jak Wigilia minęła. Bo ten odcinek jest już po Wigilii, co nie? Ten odcinek jest... Kiedy ten odcinek jest? Czekajcie. Bo ja tutaj nagrywam na zapas i ja nie wiem, kiedy ten odcinek się pojawi. Ja muszę zobaczyć kalendarz, wiecie? A, para, pa, pa, pa. Kurwa, dzień przed Sylwestrem by wychodziło. No tak.
Ja pierunie. No to co? No to w sumie po świętach. Jeszcze będzie odcinek sobota, więc no wtedy będę życzył szczęśliwego nowego. Chociaż w sumie teraz też mogę pożyczyć, więc życzę szczęśliwego nowego roku każdemu, kto to ogląda. Udanego Sylwestra i takie tam. Nie przesadźcie z alkoholem. <laughs> To polecam na pewno. No takie coś sobie weźmy. To jest na pewno rzecz, którą trzeba tutaj zaznaczyć. O Boże, tuning jest chujowy. Mogę coś takiego zrobić. Nadkola. Nie no, zostawmy grilla. Takie coś mogę. O, w sumie widzowie, jeżeli ktoś to ogląda, to może macie jakąś radę na to, żeby przestać stresować się jakąś rzeczą. W sensie przestać, jakby wyciszyć mózg od tego i spokojnie jakby dalej żyć. Jeżeli macie jakąś taką radę, to <clears throat> naprawdę byłoby super, ucieszyłbym się z tego powodu. Jeżeli właśnie taką radę byście posiadali dla mnie, naprawdę byłoby ekstra. Możecie napisać ją w komentarzu, bo dosyć ważna dla mnie rzecz. Więc byłoby naprawdę bardzo miło. O, w sumie taki czerwony do tego autka. Czemu nie? Idealnie pod kolor pewnego gangu. <laughs> Nie, pod kolor mojej koszulki oczywiście. Pod kolor mojej koszulki. Tutaj na przykład jeszcze taki biały pas albo czarny. Kurwa, nie wiem, jak to z przodu wygląda, bo to gówno nie chcę pokazywać. Albo bez pasów. Po prostu takie. Klatka. Nie no, klatka niepotrzebna. Dach. Okleina na całym dachu. W sumie wygląda to ciekawie. Weźmy. Progi. Zostawmy. Spoiler.
Niski spoiler. Niech będzie. To zostawiamy. Skrzynia biegów jasne koło. Masełko jakieś. W ogóle widać, jakie ogromne jest to z tyłu, a jakie jest małe z przodu. Dosyć spora różnica. Okej, może jakieś inne felgi. O, coś w tym stylu, no. O, teraz mogę zobaczyć, no i fajnie. A niech będzie. Dobra, i wyjeżdżamy. <coughs> Dobra, teraz jedziemy sobie przetestować standardowo auto na lotnisko. No, wydaje się to auto całkiem, całkiem fajne. Tylko oczywiście światełka trzeba było włączyć. W miarę dobrze się trzyma drogi. No nie wiem, no. Wydaje się nawet okej. Nawet okej. Ale czy dupę urywa? No wątpię. Może tak, o, jeżeli się podoba, to kupić, ale tak jako auto jakieś pewnie ultra szybkie czy coś takiego wow, no to w nim nie ma.
O, otwórz się. Ekstra. No na pewno ma dużo większe tylnie koła niż przednie. To trzeba stwierdzić. No oczywiście jak to muscle car na pewno tył, więc tutaj nawet nie musimy sprawdzać. Bo to widać gołym okiem. Dobra, to teraz sprawdzimy sobie w takim razie prędkość maksymalną tego pojazdu. No, standardowo, kurwa, nie widać. Dobra, 120. 120 było na liczniku. Tak około, plus minus. Więc jest to chyba szybsze auto od ostatniego, które sprawdzaliśmy. Chyba że to jest w kilometrach. Czy to jest w milach? Nie no, w milach. No to jest to chyba szybsze od tamtego. Dobra, teraz bez spacji startujemy i sprawdzamy, jak to będzie bez spacji. O! Samo nam zarzuciło. No, 120 około. Ale no mi nieźle tutaj zarzuciło, a ja nie kliknąłem. Przyznaję się, że nie kliknąłem, a przynajmniej nie poczułem tego sam. Zresztą na nagraniu chyba będzie słychać, czy kliknąłem, czy nie. Dobra, to teraz sobie sprawdźmy, jak to tam z przyczepnością tego pojazdu, a bardziej z takim skręcaniem przy dużych prędkościach. No, wpada w poślizg, no ale nie ma co się też dziwić, to jest jednak muscle car, że jakby... Czekaj, muscle carze było cała moc na tylnią oś? Jakoś tak to chyba było, co nie? Ja się nie znam na autach, więc nie bijcie mnie tam w komentarzach. Jeżeli tak, w sensie jeżeli źle mówię, ale no. Znaczy to też popatrzmy na to, że to jest GTA, co nie? To nie jest powiedzmy taka Forza Horizon, który tu jest wszystko idealnie rozpisane. Ale no jednak. Auto w sklepie wydawało mi się spoko, na żywo wydaje mi się gorsze. Tyle co mam sobie do powiedzenia o tym pojeździe. Są lepsze auto od tego. Są na pewno lepsze. I cena... Czekajcie, ile ono kosztuje?
No cena o 1 600 000 jest totalnie nieopłacalna moim zdaniem. Ja bardziej preferuję, wydaje mi się, że był nawet bardzo podobny dźwięk, jak nie ten sam. Pojazd, który nazywa się Willard Fastion. Zwykły, nie żadne takie, nie po Benym, ale zwykły, bo jest to też muscle car, o ile się nie mylę, i jest to przyjemniejszy pojazd, mam takie wrażenie. No i za taką cenę macie na przykład Obeya, Wehrmachta, Sentinela. Tutaj fajny tuning też jest, więc nie wydaje mi się, że jest to auto warte swojej ceny. Są lepsze auta od tego i po prostu moim zdaniem, moim osobistym zdaniem, podkreślijmy to, nie opłaca się. No i w sumie tyle, co mam do powiedzenia, jeżeli chodzi o te auto. No, to będzie na tyle, co mam do powiedzenia. Dobra widzowie, więc to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie taktyczną łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej odcinków z GTA, więcej odcinków z tuningów aut. Napiszcie w komentarzu na przykład, jakie chcecie auto, bo ja aktualnie tuninguję te, które są z nowego DLC, ale najchętniej, w sensie chętnie dla was nagram takie, jakie wy chcecie pojazdy, żebym tuningował. No i co? Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć!